Cześć, dzisiaj pierwszy dzień wiosny, dlatego witam Was wszystkich na wiosennej łące. Na tej łące jest z nami zespół Ahret Dev, właściwie dwóch członków tego zespołu, a to z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że robicie nagrania, tak?
Tak, robimy nagrania w studio takim w zespole szkół elektronicznych. No i na razie miło nam się pracuje. Pracujemy, pracujemy na własną rękę i jesteśmy na razie z tej pracy zadowoleni.
Jest, jesteśmy w trakcie nagrań.
Jaki materiał będzie na kasecie?
Na kasecie znajdzie się sześć utworów plus jeden taki nastrojowy, mały instrumentalny kawałek. To będzie takie właściwie demo
Z niespodzianką.
z niespodzianką.
Yy, Warunki są ciężkie.
No,
Kto Was w ogóle miksuje?
jeżeli chodzi o pracę właśnie tak mm, z nagrywaniem ze wszystkim, to mm, staramy się sobie to robić wszystko sami, miksować, ustawiać, produkujemy się, kurde, tam bardzo. Ale wielkie dzięki oczywiście dla Wojtka Owczarka, który pomógł nam przy ustawianiu bębnów, nagłaśnianiu tego wszystkiego. Dziękujemy także Kuflowi, Mirkowi z Pionek, Jaremu. Wiele ludzi nam pomogło, przychodzi tam i pomaga nam.
Erykowi dziękujemy też.
Erykowi też.
Yy, Kiedy może się ukazać materiał?
Myślimy, że w przyszłym tygodniu skończymy już nagrywać ścieżkę wokali i ścieżkę partii solowych i będziemy myśleli nad tym, żeby wydać kasetę normalnie już.
No, już tak trudno powiedzieć dokładnie gdzieś, ja wiem, może za miesiąc.
Właśnie, coś w tym rodzaju.
Jeżeli chodzi o plany koncertowe, czy planujecie jakieś koncerty?
Na razie jest...
No, w tej chwili no to tak planu-, planujemy z tym, że nie bardzo jest gdzie po prostu. Jesteśmy w ogóle otwarci na wszelkie propozycje koncertów, przyjmujemy je z ochotą zawsze. Czekamy po prostu, bo tak sami na własną rękę też nie bardzo możemy zorganizować jakiś koncert.
Pytam dlatego o koncerty, bo mam dla was niespodziankę. Otóż nie wiem, czy wiecie, że wystąpi w Radomiu w kwietniu, pod koniec kwietnia, taki zespół Flapjack.
Mhm.
E, natomiast supportem tego koncertu będzie zespół Ahret Dev.
O, no to,
A dlac- dlaczegoż to?
No, taka decyzja zapadła.
to dla, to bardzo się cieszymy z tego, jest to dla nas bardzo miłe.
I jesteśmy zaskoczeni troszeczkę.
No jak się dowiadujemy w tym momencie?
<laughs> Mile oczywiście.
Mile oczywiście.
Koncert będzie pod koniec kwietnia, prawdopodobnie w Domu Kultury na Idalinie. To taka miła rzecz. Natomiast powracając do Was, wiem, że macie problemy z próbami, tak? Nie macie gdzie prób.
No tak.
Tak, jest, jest coś...
Mhm.
Graliśmy sobie przez dłuższy okres czasu w garażu na Grzecznarowskiego Eryka, też wielkie dzięki ponownie, ale to się skończyło i teraz aktualnie jesteśmy bez miejsca do prób. No, rozglądamy się, myślimy sobie nie pochodzić po różnych takich dziwnych szkołach, na przykład internatach, trzeba się rozglądać. Brak, brak w ogóle zainteresowania, jak zwykle, no nie, cóż się dziwić, ktoś nie wpuści nikogo tak normalnie. Bo oczywiście, gdyby się dało, jeżeli ktoś teraz na przykład ogląda program i posiada jakieś pomieszczenie, któremu nie jest w ogóle potrzebne i nie przeszkadzałoby mu tam, jakby sobie młodzież siedziała i grała, to my byśmy byli nawet... Z, mm, możemy zapłacić za światło. Jakoś nie stać nas na wiele, bo nie jesteśmy ludźmi bogatymi, ale byśmy naprawdę oczekiwali jakiejś propozycji. Nie wiem, może ja bym podał tutaj numer telefonu do naszego gitarzysty, do Benka, trzysta dziewiętnaście sześćset siedemdziesiąt i proszę dzwonić tak wieczorem, może po południu.
Prosić Benka.
Tak, prosić Benka.
Jeszcze raz powtórzmy numer telefonu.
trzysta dziewiętnaście sześćset siedemdziesiąt trzy jeden dziewięć sześć siedem zero.
Ewentualnie możecie również dzwonić do nas, czyli czterysta pięćdziesiąt pięć czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Powracając do spraw rodzinnych. Rodzina się powiększyła.
Tak, powiększyła.
Zespół Ahret Dev jest poszerzony o jednego członka, członkinię.
Członkinie, tak. No, trzy miesiące temu rodziła mi się córeczka, bardzo śliczna, którą bardzo kocham. No i myślę, że będzie też przejawiała talenty muzyczne.
Jak na imię ma córeczkę?
Aleksandra.
Aleksandra. Jakie miejsce Aleksandry jest przewidziane w zespole Ahret Dev?
Wokalno-perkusyjne.
To jeszcze zależy po prostu, kiedy wykryją się talenty. To zależy, jaki instrument weźmie do rączki.
Ale już chyba grzechotką się bawi, prawda?
Czy jeszcze nie ma tak skoordynowanych ruchów, żeby trzymać, ale tam już podobają jej się te zabaweczki.
E, Fajnie, dziękuję za rozmowę i za przybycie do studia.
Dziękujemy również.
Dla Was niestety stare nagranie Ahredów z Iłży.
Po takiej muzyce zostaje tylko kosmos. A by wrócić z kosmosu na Ziemię, chciałbym Was zaprosić na koncert radomskiego zespołu Ira. Ira zagra akustycznie w Teatrze Powszechnym imienia Jana Kochanowskiego trzeciego kwietnia, a organizatorami tego koncertu są Radio Kielce, Rozgłośnia Radomska, yy, Miejskie Centrum Kultury i Informacji Międzynarodowej w Radomiu oraz Teatr Powszechny. Przypomnę, że koncert odbędzie się trzeciego kwietnia tego roku w teatrze o godzinie dziewiętnastej. Ira wystąpi akustycznie.
Dwa stare krzesła, stół i cieknący ciągle kran. Te brudne ściany to nasz dom. Jestem zmęczony i naprawdę nie słucham cię. Nic mi nie tłumacz, bo i tak nie uwierzę. Ja nie wierzę, już nie wierzę, nie uwierzę. Szukając szczęścia i nadziei na lepsze dni, idąc ulicą mijam tłum. Jeden przemawia, reszta pokornie słucha go. Nie wiem, co myślą, ale ja nie uwierzę. Ja nie wierzę, Już nie wierzę, nie uwierzę.
trzeciego kwietnia w teatrze wystąpi Ira, natomiast już jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści i o godzinie dwudziestej w klubie Mewa wystąpi Stare Dobre Małżeństwo. Bardzo serdecznie również Was zapraszam i na ten koncert. Będzie to muzyka z najnowszej płyty Starego Dobrego Małżeństwa. Teraz chciałbym powrócić do naszego konkursu. Otóż jeszcze przez tydzień czekam na odpowiedzi na bardzo proste pytanie. Proszę podać skład pierwszy zespołu Turbo oraz jak nazywała się ich pierwsza płyta. Przypomnę, że nagrody ufundował sklep Szoker. A teraz szybciutko powracamy do lat osiemdziesiątych i w osiemdziesiątym ósmym roku w Opolu wystąpił zespół radomski, który nosił nazwę Trax. W tym zespole e, grał również Jacek Gawin, nieżyjący już radomski muzyk, który, którego pożegnaliśmy w ubiegłym tygodniu w poniedziałek. Zespół Trax i osiemdziesiąty ósmy rok, Opole.
Zamknięte drzwi i bilet już masz. Tuż za plecami rozstania czas. Jeszcze spojrzenie, jeszcze dotyk rąk. I już za chwilę odpłyniesz stąd. Jesteś okrętem w morzu ludzkich spraw. Punktem na linii, którą zwą dal. Płynąć wciąż tak, płynąć i śnić, by wciąż za kresem, za lalą być. Wyjazd się, nieś nas w dal, świeć nam gwiazdą, drogę wskaż. Płyniesz już tak, kolejny rok, jakbyś oddalił, był już o krok. Płynąć wciąż tak, płynąć i śnić, by wciąż Zakresem za radą by Wiej nam wietrze i nieś nas dal. Świeć nam gwiazdą, drogę wskaż. Wiej nam wietrze i nieś nas dal. Świeć nam gwiazdą, drogę wskaż. Wiej nam wietrze, nieś nas dal. Świeć nam gwiazdą, drogę wskaż. Wiej nam wietrze, nieś nas dal. Świeć nam gwiazdą, drogę wskaż. Przestańmy.
Tak grał zespół Trax w osiemdziesiątym ósmym roku. Był to jeden z najlepszych zespołów radomskich. Na festiwalu opolskim zdobył wyróżnienie razem z zespołem Ira. Ale o tym porozmawiamy za tydzień. Również mam nadzieję, że zespół Ira będzie z nami tutaj w studium. Natomiast na zakończenie niestety tego krótszego magazynu, bo trwa tylko dwadzieścia minut, zespół Omen. Dzisiaj miałem Wam zaprezentować najnowszy teledysk tego zespołu, ale to uczynię w najbliższej przyszłości. Zespół Omen. A ja już z Wami się żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!
Przestańmy już bić i ranić, przestańmy już być mordercami, przestańmy innych wytykać palcami, my też jesteśmy tacy sami.
Na ulicy ktoś drugiemu zadaje rany. Znowu ktoś przypluje prosto w twarz. Dlaczego tak jest? Ty wciąż pytasz mnie, ja nie wiem. Taki już jest ten nasz podły świat. Przestańmy już bić i ranić. Przestańmy już być mordercami. Przestańmy innych wytykać palcami. My też jesteśmy tacy sami. Przestańmy już bić i ranić. Przestańmy już być mordercami. Przestańmy innych wytykać palcami. My też jesteśmy tacy sami. Przestańmy już bić i ranić. Przestańmy już być mordercami. Przestańmy innych wytykać palcami. My też jesteśmy tacy sami. Przestańmy już bić i ranić. Przestańmy już być mordercami. Przestańmy innych wytykać palcami. My też jesteśmy tacy sami. Przestańmy już! Przestańmy już! Przestańmy już! Przestańmy już bić i ranić. Przestańmy już być mordercami. Przestańmy innych wytykać palcami. My też jesteśmy tacy sami.